Niezależność nie oznacza posiadania. Niezależność to branie odpowiedzialności za to, co robisz, na dobre i na złe. Nie chodzi o to, co możesz robić w przyszłości, lecz o to, co robisz tutaj, właśnie teraz, w tym momencie. To pasja, zaangażowanie i dawanie z siebie stu dwudziestu procent, ponieważ sto procent to po prostu za mało. Każdego kolejnego dnia. Niezależność nie oznacza pracy dla kogoś lub czegoś. Niezależność to tworzenie twoich własnych rzeczy. To tradycja, która napędza twoją rodzinę od pokoleń. Twoja praca, twoja pasja, nasz szacunek. K W S. Niezależny jak ty.